Cześć Wam wszystkim, witajcie w nowym vlogu. Jak widzicie, jest mega gorąco dzisiaj, jest naprawdę... Mm, zapowiadają burzę później i rzeczywiście to powietrze jest tak ciężkie i jest tak gorąco, że ja się dosłownie w domu pocę. Także... <laughs> um, ale będę się cieszyć tą pogodą, ponieważ um, mają później przyjść deszcze, więc e, cieszmy się póki możemy, tak? Pokażę Wam tylko szybko, co wczoraj kupiliśmy w Ikei, bo pojechaliśmy na szybko do Ikei. Potem właśnie ramkę do, um, do łazienki, do tego postera, który tam miałam, do tego plakatu, um, o którym Wam mówiłam, że się rozbiło, potłukło wszystko, ale to za chwilę. Kupiłam też, pozostaję w, w tym temacie e, granatów, czyli koloru, który chcę wprowadzić do domu. I kupiłam jedną właśnie taką poszewkę. Pokazywałam ostatnio Wam we vlogu, że mam jedną taką długą w tym kolorze. I teraz sobie sprawdzę tą. Hej, Bronuś, Bronuś, proszę. Także to jest naprawdę ciemny granat. Ale ona jest taka bardzo przyjemna w dotyku, także od razu porozglądałam się tam za właśnie poszewką. Jaki to jest rozmiar? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Wygląda na dużą. Hmm. Wygląda na większą. No zobaczymy.
Zaraz to sprawdzę. I taką, tą już kiedyś wcześniej kupiłam i mam ją teraz też na kanapie, więc po prostu kupiłam drugą, bo one są bardzo fajne, bardzo fajne, polecam. I fajnie nadają takiej tekstury i są bardzo wygodne i przyjemne, są bardzo przyjemne, także te zdecydowanie polecam. Chciałam kupić rozmiar sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na moją dużą poduszkę, właśnie taką, to były tylko w jakichś dziwnych kolorach. Nie dla mnie w każdym razie. Może nie w dziwnych kolorach, ale nie dla mnie. Także to. I kupiliśmy od razu przy okazji dozownik, bo nam się zepsuł wczoraj, więc o, bardzo ładne. Za chyba niecałe dziesięć euro. dziesięć euro, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Ale bardzo ładne, powiem Wam. Takie karbowane i ze złotem. Także bardzo ładne. I oczywiście kupiłam te ramki. Niestety nie dostałam takiej samej ramki, jak mieliśmy. One są dosyć ciężkie i chyba dlatego mi spadła. Bo ja tam nie mam na gwoździu, mam na takiej naklejce, zaraz Wam pokażę. I kupiłam takie, za to kupiłam dwie, żeby mieć właśnie takie same. I to są chyba najtańsze, podejrzewam. Już nie pamiętam, ile zapłaciłam, nie patrzyłam na cenę, ale e, sądząc po, po tym, jakie są lekkie <laughs> i e, no nie są jakoś specjalnie super e, <laughs> jakościowe, jeżeli o to chodzi, ale jako ramka naprawdę nie trzeba dużo, więc spełniają swoje zadania i po prostu zmienię to później tutaj. Przełożę i jeszcze ten plakat, który w tej chwili on jest na strychu. Więc tym się zajmę też. Um, I myślę, że będzie właściwie lepiej, ponieważ te są bardzo lekkie. Bardzo lekkie. A ja... O, wczoraj nie wiem, jak to się stało, ale zepsuły mi się okulary. Gdzieś zniknęła ta śrubka. Nie mam pojęcia gdzie i kiedy to się stało. To są moje ulubione okulary. Na czymś takim było to zawieszone. To jest z firmy Tesa i to się generalnie bardzo dobrze sprawdza. One są dosyć silne. A ta ramka pewnie spadła po tym, jak ją myłam i pewnie coś się tutaj odkleiło. Bo je można łatwo zdjąć, ale widzicie, jest dosyć silny klej, więc, więc po prostu pech. Także tu już też to sobie przygotowałam i później to zamontuję. Teraz sprawdzić, jak te poduszki będą wyglądać. Tylko nie zwracajcie uwagi na, na to, co tam się dzieje. Bo oczywiście mało się bawi od rana, także nie wiem, czy go słyszycie. Oh wow! Heb je dat zo bedacht? Wat goed!
Dan ga ik zo maken van.
Wow, wat knap van jou! <laughs> To jest zupełnie inny kolor, widzicie? Zupełnie inny odcień. Nie przeszkadza mi to jakoś specjalnie i myślę, że fajnie by wyglądało to z tej strony, ale wtedy właśnie z białą poduszką dla kontrastu. Z kolei tutaj powiem Wam tak. Mogłabym zrobić w ten sposób. Albo tu. Byłoby fajnie, ale jest jeden problem. W tej poduszce mam bardzo dobry, dobrą, w tej poszewce mam bardzo dobrą poduszkę. Ona była droga, ale jest warta. Spójrzcie, jak ładnie się układa. Rewelacja. To są zwykłe takie jaśki z Ikei tutaj. I one są beznadziejne. <laughs> Szczerze mówiąc. I w ogóle jakbym chciała, żeby to tak jakoś ładnie wyglądało, to muszę kupić po prostu znowu taką, taki, taką dobrą, dobrej jakości poduszkę z pierzem. Wtedy wygląda to, wyglądałoby to znacznie lepiej. Także um, muszę mieć tu po prostu dwie ładne, żeby to jakoś wyglądało. Bo ona jest większa na przykład niż ta, więc inaczej to po prostu nie wygląda ładnie. Więc zostaje na razie tak. Na razie nic nie zmieniam, a jak kupię nowy wkład, porządny wkład, to wtedy mogę to pokombinować. Jest coś, czego nie znoszę w ramkach i to są właśnie te, że trzeba je wyginać. Nie znoszę tego. Naprawdę. Nie wiem, kto to wymyślił, ale to jest bardzo irytujące i można sobie przy tym połamać paznokcie. <laughs> Tak jak mówiłam, to nie jest jakaś super jakość, bo nawet nie ma prawdziwego tutaj szkła. Jest taki plastik, taki akryl podejrzewam. Więc, ale mówię, do łazienki to będzie, będzie spoko. Także nie ma żadnego problemu. I ta ramka jest zdecydowanie inna niż ta. Jest, jest lekkie, a to jest, to jest generalnie bardzo ważne, dlatego też przy wyborze ramki sugerowałam się tym, żeby było lekkie, bo nie chcę kolejnego incydentu, a jak spadnie, to się nie potłucze, więc to też jest plus. Z kolei nie wiem dlaczego, dlaczego tak robię, ale zawsze poprzednie plakaty zostawiam jakby w ramce <laughs> i wkładam nowy, nowy plakat, więc potem nawet nie wiem, że takie mam. Tutaj z kolei mam mapę Rotterdamu, <laughs> także nawet nie wiedziałam. I tam jest jeszcze jeden plakat w środku.
Także nie wiem, czemu tak robię. Potem nawet nie wiem, że mam takie plakaty, więc okej. Cześć, witajcie. Witamy Was serdecznie. <laughs> Ja dzisiaj zamierzam um, troszkę zmienić w naszej malutkiej łazience, tej na dole. Pomalować po prostu, już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Tu już przygotowałam farbę białą i taką jasno-niebieską. Ten sam kolor mamy teraz już w naszej sypialni i w pokoju Bronka. Także tu przygotowałam już. A czekajcie, zamknę. I chcę po prostu zmienić tą szarość, pozbyć się już szarości i pomalować to na niebiesko. Z kolei tutaj widzicie tak jakby belkę, to nie jest belka, ale <laughs> nie wiem, jak to nazwać. Myślałam, że pomaluję to po prostu na biało, a tu całą resztę tak dla kontrastu, a tu tą resztę, to jest niewiele naprawdę do malowania, na właśnie ten jasno-niebieski. Także tak myślę, że właśnie tak zrobię. No. I powinno się to mi dobrze tutaj komponować. To niedługo to już usunę, bo już mój mały potrafi bardzo dobrze sobie radzić z tą zwykłą toaletą. To są takie schodki, jest to bardzo wygodne dla dziecka. Także, a jak odnowiłam tą tutaj toaletę na dole, tą łazienkę, łącznie z płytkami, które nie są prawdziwymi płytkami, możecie zobaczyć, podlinkuję Wam tutaj gdzieś filmik. Także zabieram się za przygotowywanie i pomaluję ten kawałek. Na szczęście przetrzymywaliśmy właśnie do ewentualnego malowania takie kartony. Tutaj mieliśmy dużą ilość kartonu z Ikei. Kupiliśmy meble na zewnątrz, meble ogrodowe i tutaj widzicie, używam po prostu tych takich pociętych kartonów i jest to dużo wygodniejsze niż kładzenie na przykład folii czy czegoś innego, gazet na podłodze. Także mm, będę używać na pewno te kartony.
W mniejsze miejsca może je potnę albo będę używać gazety, cokolwiek, także to nie ma wielkiego znaczenia. No, zabieram się wtedy za malowanie i jeszcze się tylko przebiorę i, i działam. Malowanie oficjalnie zakończone. Myślę, że to był dobry krok, żeby pomalować to na biało, a to na niebiesko. Nie widać jakiejś wielkiej różnicy, szczególnie na, w kamerze tego nie widać, ale ja widzę zauważalnie <laughs> wielką, więc jest to taki delikatny odcień i też podpada pod szarość, więc nie ma tu jakiejś takiej dramatycznej e, przemiany. No, a teraz muszę się zabrać za mniej przyjemniejszą rzecz, czyli sprzątanie. <laughs>